Zjadłeś już śniadanko? Tak, tak. Dobre było? Dobry chlebek? O. A z czym był lepszy? Z dżemikiem czy z nutellą? Hm? Co, chcesz już wychodzić? Poślij buziaka. Ale widzę, że się najadłeś, wszystko zjadłeś. Cały chlebek. Mama by była z nas dumna, nie? No. Tak cię tatuś nakarmił. O, tu widać pusty talerzyk. Ani jednego chlebka. Jeszcze? Idziemy się umyć?